Jak sprzedawać więcej i skuteczniej. Dzisiaj chcę się podzielić z Wami konkretnym case studies, jak ostatnio mnie sprzedawano i zrobiono na mnie olbrzymie wrażenie. Zapraszam Was serdecznie. Dzień dobry moi drodzy, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Jak sprzedawać lepiej i skuteczniej. Dzisiaj będzie konkretne case studies, więc zapinamy mocno pasy, bierzemy notatniki, bo będę miał dla Was kilka lekcji sprzedaży, których ostatnio może nie sam dostałem, ale o których, które zastosowano na mnie, które są fantastyczne, bo są to rzeczy, o których ja mówię, z którymi bardzo mocno się zgadzam. No i chyba co do których nie mamy większych wątpliwości. Ale zanim do tego przejdziemy, to standardowo bardzo mocno dzięki za wszystkie interakcje pod nagraniem z panią z fotowoltaiki. Jak ktoś nie widział, to nagranie wstecz na moim kanale. Nagranie bardzo dużo odtworzeń ma jak na wielkość naszego kanału. Więc dla mnie mega szacun, mam nadzieję, że dotrze tam, gdzie trzeba i po prostu pewne rozmowy się skończą, ale nie wiemy tego jeszcze. Także bardzo mocno Wam dziękuję. Druga rzecz, za którą Wam chcę podziękować, to wszystkim osobom, które zakupiły moją książkę już, bo to o niej dzisiaj po części będzie mowa, czyli Telebohater, jak wybitnie sprzedawać przez telefon. Bardzo mocno dziękuję. Ja nie oczekiwałem takiej sprzedaży i trochę przerosło to moje oczekiwania, więc jestem niesamowicie wdzięczny. Jeżeli ktoś z Was jeszcze jej nie ma, to w w w kropka telebohater kropka p l, tam możecie sprawdzić sobie spis treści, o czym jest ta książka, dla kogo. W dużym skrócie to jest książka, która pomoże Wam ułożyć pewien schemat rozmowy, pokażę Wam, dlaczego czasami nie warto jeździć do klientów, jak to definiować, dlaczego większość branż przenosi się na sprzedaż zdalną, czemu handlowcy wypierają to, że oni w ogóle nie sprzedają przez telefon, jest takie moje ulubione. Jak ułożyć skuteczny schemat, bardzo dużo historii takich praktycznych z życia sprzedawców, których znam, jak były zastosowane kolejne te, konkretne techniki, no i o samych technikach. Bardzo dużo, trzynaście rozdziałów, dwadzieścia siedem ćwiczeń, ponad trzydzieści różnych technik, także jak to coś, to telebohater kropka p l, tam sobie zobaczcie i macie jeszcze opcję zakupu. Nie daliście łapki suba, koniecznie to zróbcie, bo nagranie będzie, będzie, będzie fajne. Słuchajcie, wracamy do książki, bo to ona dzisiaj jest głównym bohaterem. Jak wydawałem książkę, bo to też taki jest temat na jedno z nagrań, które chcę zrobić, czyli jak wydać książkę od zera, dlatego że w, nie, nie mogłem znaleźć żadnej rzetelnej informacji, co robić kroczek po kroczku. Chcę zrobić takie case studies małe, jak ją wydać. Nie wiem, czy ono będzie w naszym cyklu czwartkowym, czy wrzucę je osobno, no mniejsza o to. W każdym razie, do czego zmierzam? Wydawałem książkę, wysłałem zapytanie do piętnastu drukarni. Takie samo, dokładnie, że planuję wydać książkę, że książka już w zasadzie jest napisana, że w tym momencie trwają prace korekcyjne. Książka będzie miała, chciałbym, żeby była w formacie takim i takim, tyle i tyle tabelek, tyle i tyle tego, żeby mniej więcej ktoś potrafił sobie zobrazować, że zero kolorów w środku, kolor tylko na zewnątrz, ble, ble, ble. I dwa case'y jeszcze w, w tym, w tym, że nie wiem, jaka będzie ostateczna ilość stron, bo nie mam pojęcia, są to sto cztery strony Worda, więc ktoś, kto się tam zna, może sobie mniej więcej przeliczyć albo chociaż oszacować, ile to będzie. I druga, że jeżeli drukarnia dysponuje kimś, kto się zajmie składem, to ja bardzo chętnie skorzystam z usług, no bo nie mam jeszcze nikogo od składu, więc wolałbym, żeby to było po, po stronie drukarni, albo żeby kogoś wskazali. I teraz, co się wydarzyło? Standardowo to, co zawsze, nie? Gówno. No w zasadzie dla mnie fenomen znowu. piętnaście zapytań, słuchajcie, na piętnaście zapytań dostałem odpowiedź w ogóle w przeciągu tam jakiegoś czasu. Dostałem tylko od pięciu osób, z czego od jednej, i ona zaraz będzie naszym głównym bohaterem, czyli, e, czyli od Bartka, właściciela pewnej drukarni, zaraz o niej powiem. Dostałem od razu odpowiedź praktycznie od ręki, może po godzinie. Od kolejnych trzech osób dostałem w ciągu dwudzi-, kolejnych dwudziestu czterech godzin, ale co ciekawe, jedna napisała mi, my nie zajmujemy się składem, nie? Czyli błąd sprzedaży numer jeden. Ok, nie robisz, ale zaproponuj klientowi jakieś rozwiązanie alternatywne. Czyli użyj tego tak zwanego magicznego ale, co możesz dla klienta zrobić, nie? Ale możemy pomóc na przykład przy druku. Jeżeli na przykład masz jakiegoś składacza, który składa dla Twoich klientów, to ale składem dla naszych klientów najczęściej zajmuje się i wskazujesz odpowiednią osobę. Bo tutaj zostałem zostawione takie, my nie robimy, nara, idź se gdzie indziej, gościu, nie? A jednak mimo wszystko powinniśmy klientowi wskazać, co powinno się zadziać, plus tam dwie oferty, które mówię, odpowiedziały dużo później i jedna chyba odpowiedziała w ogóle po tygodniu. Ale Bartek, właściciel drukarni Totem, e, drukarni, która jest z Inowrocławia, zachował się w sposób fenomenalny i teraz krok po kroku. Po pierwsze, bardzo szybko odpowiedział na zapytanie. To było dla mnie niesamowite, że ja w zasadzie w przeciągu godziny miałem już jakąś taką wstępną pierwszą kalkulację, ale jeszcze z kilkoma pytaniami. No więc nie potrafiłem udzielić wszystkich odpowiedzi. No to łap za telefon, dzwonię, odbieram. To też takie nietypowe na rynku poligraficznym. Odbierał, od razu przeszliśmy na ty. Mówię, Bartku, e, chciałbym tutaj, żebyś mi wycenił to i to. Mniej więcej wytłumaczył mi, co jest pięć. Powiedziałem, o co chodzi, pach, za godzinę kolejna kalkulacja. Jeszcze miałem jakieś pytania, znowu telefon, znowu ten cykl, trzecia kalkulacja. I co? Zanim reszta drukarni zdążyła mi e, w ogóle wydrukować, znaczy odpowiedzieć, wysłać mi ofertę, to ja już miałem tutaj tą ofertę zaakceptowaną. Czyli ja już byłem na tak. Czyli wracamy do mojego starego sprzedażowego powiedzenia, jeżeli szybkość może być moją jedyną przewagą rynkową, to ja chcę ją mieć po swojej stronie i tu był fenomen. Idziemy dalej. Zaznaczałem również, że muszę książkę mieć u siebie do piętnastego grudnia, żeby zdążyć ją wysłać do moich klientów. No i Bartek przyjął zamówienie.
A jeszcze w międzyczasie sam nie miał składacza, nie ma składacza na eta-, na etacie, ale wskazał mi, kto dla nich składa to i powiedział, że on to załatwi, on to ogarnie, ba, żebyś nie płacił dwudziestotrzyprocentowego V A T-u, to wliczymy Ci to w koszty druku. Czyli dał mi dodatkową wartość do tego zamówienia. To jest bardzo ważne, czyli dostałem dodatkową wartość w postaci tego, że tutaj miałem część przejętą na siebie. Kolejna rzecz, no to ustaliliśmy pewien termin. No i wiecie, książka już złożona. Ja w trakcie złożenia zorientowałem się, że nie poprosiłem o e-booka, że nie mam jej złożonej do e-booka. W ogóle ja nawet nie wiedziałem, że tyle e-booków się sprzedaje. To jest ciekawe, bo co trzecie zamówienie średnio mojej książki to jest e-book. To jest dla mnie w ogóle jakieś, jakieś wystrzelenie. Ja nie czytam e-booków, może dlatego nie rozumiem tego świata. Um, ale bardzo dziękuję wszystkim, którzy, którzy lubią, którzy czytają e-booki, którzy preferują tą formę i zdecydowali się na zakup oczywiście mojej książki. E, idziemy dalej, nie? No i więc ja mu ten, to Bartek, nie ma problemu, złożymy Ci, składasz Ci poskłada to w e-booka. Ja mówię, pff, i to jeszcze w cenie. Mówię, rewelacja, dobra. Jedziemy dalej. Termin piętnasty, wszystko zaakceptowane, książka idzie do druku, dostaję od pani z, z ich tam działu realizacji maila, że planowana data wysyłki dwudziestego drugiego grudnia. No więc ja duże oczy na tego maila, mówię, jak dwudziestego drugiego grudnia? To jest niemożliwe, żeby to było u mnie dwudziestego drugiego grudnia. No więc pach, za telefon, dzwonię do, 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 do Bartka. Mówię, Bartku, ten, wiesz co, bo to standardowo, systemowo, ja zaraz poprzesuwam te zlecenia, które nie są pilne, tak, żebyś do dwudziestego, żebyś do piętnastego grudnia miał to u siebie tak, jak się umawialiśmy. I zobaczcie, czyli wywiązanie się z konkretnych ustaleń, które były z klienta, pomimo jakichś takich pozornych trudności, czyli ok, zrobimy to, nie ma problemu, do piętnastego będziesz miał. Godzinę później dostaję potwierdzenie na maila, co jest też bardzo fajnym symptomem, że czternastego będzie wysyłka do Ciebie. I to mogłoby być na tyle, ale nie. Dzisiaj jest dziesiątego grudnia, książka jest już u mnie. Niesamowite również było to, co się wydarzyło dzisiaj, czyli znaczy w zasadzie wczoraj wieczorem dostaję jakieś, jakieś nadanie, patrzę, paleta, mówię, kurczę, może książka, nie? Dzisiaj po ósmej rano dosłownie wychodzę spod prysznica, dzwoni telefon, yy, dostawca, że mam dla pana paletę, yy, o której mogę ją zwieść. Ja mówię, ja pierdziu. Przekroczenie oczekiwań klienta. Dla mnie to było niesamowite. Mało tego, tu mógłbym dorzucić jeszcze inne elementy, takie jak elementy jak odbieranie telefonu. Ja czasami wydzwaniałem w różnych dziwnych porach, no bo kończę szkolenie dopiero, nie wiem, gdzieś tam po siedemnastej mogę zadzwonić, więc dzwonię, ale tu od razu mam odebrany telefon, no co tam, jak Ci mogę pomóc? Dobra, jest, ok, robimy. Nie zawsze było odebrane, ale zawsze było oddzwonione lub odpisane, więc dla mnie wszystko to, co się złożyło na cały ten proces sprzedaży, Sprawia, że wszystkim mogę serdecznie polecić drukarnię Totem. Drukarnia jest z Inowrocławia, totem kropka com kropka p l, ich strona, ja ją podlinkuję tutaj, bo robotę, którą wykonali, wykonali ją fantastycznie. Nie będę się więcej rozwodził na ten temat, tylko jeszcze raz podsumuję wszystko. Szybka odpowiedź, szybko wysłana oferta, dostosowanie się pod klienta, pomoc klientowi przy wyborze, e, przekroczenie oczekiwań klienta, no bo ta dostawa przekroczyła moje oczekiwania, bardzo rzetelna obsługa i wywiązanie się z wcześniejszych ustaleń. Zobaczcie, jak niewiele trzeba. Naprawdę niewiele trzeba. To powinna być podstawa, a ja muszę nagrywać to, że ktoś robi to tak, jak być powinno. Także jeszcze raz bardzo mocno dziękuję całej załodze drukarni Totem. Jesteście fantastyczni. Każdy z Was dał mi bardzo dużo, dużo, dużo od siebie. No i co? Wam tą drukarnię serdecznie polecam. Dajcie łapkę, suba, jeżeli nagranie się podobało i widzimy się w kolejnym nagraniu. Dajcie też w komentarzu znać, kiedy ostatnio zetknęliście się z naprawdę dobrą obsługą klienta lub chociaż gdzie się z nią spotkaliście. Jestem bardzo tego ciekaw. Także trzymajcie się, tyle na teraz i do zobaczenia. Cześć!